W tej lekcji przyjrzymy się konceptowi garderoby kapsułowej, ale nie takiej książkowej, nie podręcznikowej i nie odtwórczej, tylko garderoby dostosowanej do Twoich preferencji, do Twojego stylu życia, do Twojej szafy, do tego, kim jesteś. Garderoba kapsułowa to koncepcja dotycząca minimalistycznego podejścia do ubioru, która polega na posiadaniu niewielkiej liczby starannie dopasowanych ubrań, które jednak łatwo ze sobą można zestawiać, kombinować, tworząc różne stylizacje. Pomysł ten ma na celu ograniczenie ilości ubrań w szafie do kluczowych i wszechstronnych elementów, które można nosić przez dłuższy czas. Wiecie, to też chodzi o jednak redukcję naszych zakupów, naszych nawyków zakupowych, bo ja zawsze powtarzam, że mamy się w co ubrać, kiedy wiemy, co mamy w szafie. Kiedy brakuje nam w szafie przejrzystości, zaczynamy popadać w panikę i wtedy pojawiają się zakupowe kwestie. Natomiast garderoba kapsułowa jest inspiracją, myślę, że dla Ciebie, jeśli dążysz do uzyskania prostoty, przede wszystkim transparentności, przejrzystości w szafie i czasu oraz myślę środków finansowych, bo jednak są to ponadczasowe elementy garderoby, które mają służyć na długie lata. Myślę, że to ma wszystko sens, ponieważ te podstawowe elementy garderoby, które wcale nie oznaczają klasyki, które wcale nie oznaczają mundurków, tylko takich podstaw w Twojej szafie, które odpowiadają na pytanie, kim jesteś, jaki jest Twój rytm życia, czym się zajmujesz również, czy prowadzisz aktywny tryb życia, czy mieszkasz w mieście, czy może bliżej natury, bo ja sama widzę po sobie, jak moje życie zmieniło się, a wraz z nim stylizację. Więc żyjąc bliżej natury, moja kapsułowa garderoba również zmieniła swoje oblicze i również ewoluowała. I to znaczy, żeby reagować na te zmiany. To znaczy, żeby za każdym razem zastanowić się, czy to jest wciąż moje. Jednocześnie garderoba kapsułowa zaprojektowana dla Twoich potrzeb promuje również świadome podejście do mody. No bo jednak zachęca nas do zastanowienia się nad właśnie naszym stylem, nad naszymi potrzebami, nad naszymi wartościami, a nie podążaniem za chwilowymi trendami, które są przecież bardzo efemeryczne. A w kontekście trendów to powiem Ci, że również mam wobec nich osobliwy stosunek, bo myślę, że obecnie trudno mówić, co jest trendem. Na pewno trendem jest zrównoważenie. Na pewno trendem jest samoświadomość. Na pewno trendem jest zrozumienie, że nie ilość, ale jakość. Wiem, że z tym czasami również mamy problem, ale cieszę się, że mam przyjemność rozmawiać z kobietami, którym coraz bliżej do Do dbania o swoje ciało, do niekupowania ropy naftowej, czyli poliestru, akrylu, nylonów, do rzeczy, które są toksyczne dla naszego organizmu, które prowadzą do różnych chorób, do nowotworów, czy też do poważnych zmian hormonalnych, ponieważ w tych ubraniach kryją się toksyny. Więc garderoba kapsułowa może być nie tylko sposobem na porządek w szafie, jeśli jesteśmy przy przeglądzie szafy, ale również sposobem na promowanie tych zdrowych nawyków modowych, takich zrównoważonych nawyków, zrównoważonych zakupów, zrównoważonego, świadomego podejścia. No i myślę, że przegląd szafy zweryfikuje absolutnie Twoje potrzeby i też wyłoni luki w szafie, które posiadasz, bo jednak każda szafa posiada te luki i po to robimy te przeglądy szafy, po to zaglądamy tam od czasu do czasu, żeby te luki wyłapać i żeby też nie pędzić w stronę takiego konsumpcjonizmu, bo kupując, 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 wiadomo, że nie zbudujemy wartościowej szafy. To nie ma szans. Natomiast regularne przeglądy szafy i wyłonienie z niej tych luk, czyli rzeczy, które są nam niezbędne, żeby w sposób swobodny budować nasze codzienne stroje, nasz wizerunek. No i to też jest taka zabawa, która jednak trwa nieprzerwanie, ponieważ do tych przeglądów i do tych weryfikacji, do tych update'ów, no trzeba powracać. Ale jest to, myślę, bardzo uświadamiający proces, bardzo twórczy proces, bardzo budujący proces. I teraz zastanów się, czym jest dla Ciebie szafa kapsułowa. Jakich elementów w szafie Tobie brakuje? Czym jest dla Ciebie baza? Bo dla każdego baza może oznaczać coś innego. Niewątpliwie takim wspólnym mianownikiem bazy może być klasyka. Klasyka podkręcona w pewien sposób, klasyka, która może mieć modowy twist. To mogą być ponadczasowe elementy stroju, ale to też mogą być sportowe rzeczy, jeśli jesteś sportowym duchem i jeśli ten sport przeważa w Twoim życiu, jeśli aktywny tryb życia przeważa w Twoim życiu i 80% Twojego czasu spędzasz aktywnie. Wówczas priorytety w szafie również zmienią się Tobie. Jeśli często się przemieszczasz, jeśli często podróżujesz, jeśli wyjeżdżasz biznesowo, zawodowo, Twoja szafa również będzie miała inne potrzeby niż szafa sportowa. Szafa artystki czy szafa bizneswoman również będzie się znacząco od siebie różniła, więc myślę, że warto zastanowić się nad personalizacją za każdym razem, personalizacją swoich potrzeb, personalizacją wreszcie swojej szafy. Ona nie musi być copy-paste.